Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Oxygen Not Included na kanale. I tutaj zgadnijcie, co będziemy robić. A może najpierw to, co zrobiliśmy. Mm, cóż, w poprzednich odcinkach budowaliśmy tą tutaj elektrownię. Jak widzicie, już się wybudowała pełna, łącznie z okablowaniem. Nie tym okablowaniem, a tym okablowaniem. Tak więc tutaj prąd już się zbiera. Przy okazji ilość wodoru, którą posiadamy, jest no dość pokaźna. W dodatku nie wiem, czemu tutaj ten generator działa. Hmm, czemu to działa? Hmm, zdaje się, że dlatego, że ta bateria nieco odrobinkę puściła. Hmm, to akurat nie jest w pełni. Może przestańcie uzupełniać w tej chwili ten generator. Ważniejszy będzie ten generator oraz dobrze by było, hmm, gdzie ja to mam? Podłączyć ten system energetyczny do tego systemu energetycznego poprzez, poprzez zwyczajny transformator. I to myślę, że to jest coś, co można by zrobić. I to by było typowe zabezpieczenie przed tym, że ten jeden generator wodorowy może nie wyrabiać, jeżeli chodzi o ilość prądu potrzebną do tego, by działał cały system. Hmm. Tego można powiedzieć, że się nie spodziewałem, no ale mimo wszystko tak jest. Ja się nie spodziewałem, właściwie powinienem się spodziewać, ponieważ właściwie cztery te pompy już potrzebują więcej prądu niż generator jeden jest w stanie wyprodukować. Mm, o, ciekawe. Ciekawostka mała. A tu nie problem akurat. Tutaj mamy mm, sandstone'a może być jak najbardziej. Tutaj mamy coś, co się nazywa mm, Power Transformer i teraz, o właśnie nie to kliknąłem. Mam wybór albo duży, albo ten mniejszy. Oba dają tyle samo ciepła. Dobrze. Tylko że ten ma power limit do tysiąca watów, co jest właściwie więcej niż to jest w stanie wyprodukować. Zatem powinienem dać ten. Ok. I to nie chcę, żeby był z lidu. To najlepszym surowcem będzie mm, koper albo żelazo. Myślę, że damy koper. O czemu nie? E, tak więc tak, obróćmy to właściwie w ten sposób niech będzie. E, tutaj kable oczywiście już lidowe, tak żeby to podłączyć i tutaj damy wire bridge i jeszcze heavy watt conductive wire. Dobra, teraz po zbudowaniu tego będziemy mieli pewność, że tutaj raczej prądu nam nie zabraknie. Przy okazji ta woda tutaj się leje i leje. Ten lód. I go wykopcie już w końcu. Właśnie zróbcie coś takiego i będzie spokój. Potem zróbcie coś takiego Także będzie spokój. Niech wykopią to. Niech przestanie zalewać mnie woda w takich ilościach. To będzie dobre. Tutaj przy okazji między odcinkiem, między odcinkiem odłączyłem tutaj tą rurę. Tak, tą rurę w tym miejscu. Zatem woda stąd już nie będzie lecieć tutaj. No ta woda miałaby pierwotnie lecieć tutaj, ale zrezygnujemy z tego typu transportu. Inaczej to przetransportujemy. Przy okazji chciałbym, żeby to zostało wykopane. Tak. Ze względu na to, że mamy naprawdę ogromną ilość kalorii dostępnych, bo jakby nie patrzeć, to jest ogromna ilość kalorii dostępnych. Myślałem, żeby dwóch nowych duplikantów zatrudnić. Myślę, że to jest dobry pomysł. Tak więc postanowiłem to zrobić i to zrobimy. Hmm, tutaj dajcie mi granitowe. Raz, dwa, trzy, cztery. No i tutaj wykopcie całość, tylko to powinniście zaprutować. W takim razie może zaczekajcie z tym. <clears throat> Za chwilę to będziecie mogli zrobić. Co do tlenu w bazie, jest naprawdę przyzwoita ilość. Tutaj wszędzie bardzo ładnie tlen jest. Tak więc tutaj bardzo, bardzo dobrze wszystko się składa. Jedzenia tak, jedzenia mamy full. To jest coś, co jest pewne. Miejsca także mamy dużo, zatem to, że wytniemy to w ten sposób, myślę, że to nie będzie przeszkadzać, a może nam pomóc. Tutaj te drabinki chciałbym zdekonstruować. Jakby nie patrzeć, to nie jest miejsce na drabinki, tylko tutaj będzie ściana. Chciałbym, żeby ta ściana była ładna. Tak więc będzie zrobiona z granitu także. Niby nieco ograniczę miejsca. Nie sądzę, żeby to był problem, zatem niech tak będzie. Yy, tutaj jeszcze jedna rzecz. Czy ten transformer, transformer, tak, transformator już zrobiony? Zrobiony. Czy on już działa? Działa. Załadował, patrzcie, te baterie i działa. Super. Wodorowy generator przestał działać, tak więc cały wodór, który miałby iść do tego, będzie szedł tutaj na elektrownię. O, patrzcie, w tej chwili działa całość. Ładuje. Wygląda na to, że smart baterie, cóż, jakby nie patrzeć, mają dwa razy mniejszą pojemność niż te zwykłe baterie. Zatem te zwykłe baterie nigdy nie nagrzeją się do jakiejś takiej większej, większej temperatury.
Znaczy nie naładują się do jakiegoś większym stopniu. Uu, to mi tam temperatura. Dodatkowo te płytki termiczne zostały także wybudowane. I patrzcie na rozkład temperatury. Wszystko zaczęło się tutaj. Ze względu na to, że elektrolizery pracują non-stop, ta temperatura się zbiera. Tutaj ten termonulifer pobiera tą temperaturę i zrobił się lekko zielonkawy. Zatem już nie jest w stanie pochłonąć całej temperatury, jaką, jaka jest produkowana i która jest transportowana przez te panele diamentowe. To akurat jest nie jest złym znakiem. Teraz będziemy mieli temperaturę zgodną. W zależności od termosensorów faktycznie będzie to działać bądź nie. Przy okazji ilość tlenu, która tutaj się znajduje, jest naprawdę duża. Tak, elektrolizery cztery naprawdę działają bardzo wydajnie. Ej, wodoru także mamy full. O, tutaj wykopali, jak miło. Zatem czy możecie to przenieść? Jeżeli możecie to przenieść, byłoby bardzo dobrze. To wodę możecie oczywiście wykopać. Dobra, chciałbym zająć się tym, ponieważ tutaj znajduje się nasze źródło prądu dla tutaj naszej oczyszczalni. I chciałbym zamienić to źródło prądu na prąd, który produkujemy z, z naszej elektrowni. Zatem to, co chcę zrobić, to... Którędy chcę ja to poprowadzić? Myślałem, że poprowadzić to chyba tędy. Nie mogę tego wpiąć w podłogę, ponieważ to są grube kable. Wepniemy to tutaj. E, tutaj. Mhm. Tutaj to zdekonstruujemy. I jeszcze zdekonstruujemy. Zdaje się, że to musimy zdekonstruować. Tak więc dobrze by było, gdyby to zrobili szybko w miarę. Drugą rzecz, o nie, tutaj yy, bazę dalej zasilamy na kołowrotkach, bo czemu nie? Teraz w tej chwili zbyt dużo tego prądu w tej bazie nie używamy. Głównie do gotowania, z tym, że no, to nie jest aż tak potrzebne. O, tutaj się nam wybudowało, zatem mógłbym wsadzić trochę granitu, airflow tile i mógłbym wybudować tu nieco pokoi, których właściwie potrzebujemy dwa.
Tak, dwa pokoje jest zdecydowanie wystarczającą ilością. Chcemy tylko dwóch nowych duplikantów, czy no nie, tak, dwóch nowych duplikantów, myślę, starczy. Chociaż gdyby tak zatrudnić trzech, jak wygląda ilość na zmianach? Tak, tu są dwie zmiany, tutaj mamy sześciu duplikantów, tutaj mamy pięciu. Powiedzmy, że chcemy zatrudnić trzech duplikantów, żeby dwóch duplikantów działało na następnej zmianie już. Jednym z tych duplikantów będzie duplikant, który będzie budował. Tak, budowniczych my potrzebujemy. Przy okazji, jak wyglądają skille? Tak, budowniczych mamy trzech. O, to właściwie jednego z tych budowniczych będziemy mogli przesadzić na kolejną zmianę. E, ty dwóch operatorów mamy. E, I dwóch... Tak, dwie osoby, które kopią. Okej. E, czyli właściwie Mari, bądź Nisbet, bądź Ruby. Gdzie są oni? E, to będzie tutaj. Mari, Nisbet, a Ruby. Ruby jest tutaj. Tak więc Ruby przeniesiemy na kolejną zmianę. Tak więc jak się dodawało zmiany? Oto jest pytanie. Dodawało się to w ten sposób. Przy okazji mamy nowego duplikanta. I tak, o, i właściwie Ren wydaje się być dość sensownym wyborem, ponieważ właściwie potrzebujemy duplikanta, który będzie po prostu chodził i nosił rzeczy, przynosił. To mi się podoba. Ren, witamy w kolonii. Co do łóżek, oczywiście dalej śpią we zwykłych kotach. Pozostajemy przy tym. Cześć Ren, priorytety twoje. Jak będą wyglądały? Ren, będziesz przenosił rzeczy na pierwszym miejscu oraz sprzątał na drugim miejscu, a reszta wyłączone. No cóż, takie życie twoje będzie. No i możesz mieć przełączanie na wyższym poziomie. Dobra, skille, Ren, skille. Improved carrying, ok. Tak więc Rena przerzucimy od razu na inną zmianę. Tutaj na zmianę i teraz chciałbym... Mogę to skopiować. Zdaje się, nie mogę tego skopiować. Ok. Tak więc zaczniemy od downtime'u. Nie, zaczniemy od bath time'u, który będzie w tym miejscu. Potem mamy bedtime raz, dwa, trzy. Potem mamy downtime raz, dwa. Ok. I tutaj dajemy work na resztę. I teraz tutaj będzie Ren, gdzie jest Re-, Ren jest tutaj. Oraz y, Rabi. Tak, Rabi będzie na innej zmianie. Rabi, gdzie jesteś? Tutaj. Bardzo dobrze. Harold. No, Harold jest w dobrym miejscu, więc ok. No i jeszcze jednego duplikanta jak zatrudnimy, to będzie trzech duplikantów tutaj. Jeden będzie nosił, jeden będzie budował. To może ktoś do kopania będzie się przydawał. Myślę, że tak. Trzeci duplikant do kopania. Chociaż kopanie jest w miarę szybkie, nie? Tam wydobywują rzeczy dość szybko. Zatem może sensowniejszą duplikantem będzie ktoś, kto będzie operatorem. Możliwe, że to będzie dobry pomysł. Jakiś trzeci operator. Albo budowniczy jeszcze jeden. Budowniczych nigdy za wiele, bo zawsze to budowanie. Chcemy, żeby szło szybko, a z tą szybkością budowania jest zawsze problem, zatem to otwarte, to otwarte, to zawsze otwarte. Tu zeswipować to wszystko ma. No i Ren będzie miał już zajęcie. Nauczy się swojej pracy. Okej, o, widzicie? O! Tak przy okazji mamy pełno tlenu. Co tu się dzieje? Tlen. Patrzcie, pełno tlenu. Tutaj idzie na pełnego, tu jest pełno. Zatem te pompy także przestaną działać. Jak to przestanie działać? Przestanie tutaj wodór się pojawiać dodatkowy. Zatem idzie pro-, przez to, że mamy za małe zużycie tlenu, yy, produkcja takich rzeczy jak prąd zacznie zwalniać. Hmm. Nie brzmi to najlepiej. Będziemy pom- musieli pomyśleć, jak to rozwiązać, ale to za chwilę. Pierwszą rzecz, jaką chcę tu zrobić, to damy tutaj transformator. Czy chcemy duży, czy chcemy mały? Chcemy mały. To jest transformator, który nie będzie potrzebował dużej ilości zasobów, ponieważ będzie zasilał tylko ten sektor, tylko ten segment, nic więcej. Zatem on może być mały. Drugi. E, tutaj jest dziesięć, to jest ponad tysiąc watów, zatem tutaj będziemy chcieli zrobić duży. Tak, e, duży transformator. Chciałbym zrobić go na miejscu tego generatora.
Niech ten generator dopompuje to. Potem damy deconstruct na maksa. A potem damy tutaj duży transformator z koperu, może być z koperu. Także na maksa. I chcemy go umiejscowić tak naprawdę zamiast tej baterii. O, to jest najlepsze. Tak naprawdę chciałbym to umiejscowić zamiast tej baterii. Dobra, za chwilę to zrobimy. Conductive wire. A to dekonstruujemy. Ok. Potem na szybkiego. Na maksa dajemy to. Szybko, ruszać się. Macie żółty alarm. Żółty alarm i tego nie robicie? Naprawdę? Hmm. Już się przebierają, o dziwo. Ale zdekonstruujcie to. Czemu tego nie dekonstruujecie? Gdzie wyleziecie? Tutaj przyjść to zrobić. Hmm. Okej. Chcę, żeby to zrobili szybko, ponieważ jest to potrzebne do działania. Tylko no nie robią tego tak szybko, jakbym chciał. Dobra, zrobili to bardzo dobrze. Tak więc teraz mogę dać transformator. Dobra, i niech zostanie zbudowany już. Zostanie zbudowany czy nie? Został zbudowany. Bardzo dobrze. Jeszcze ten kawałek kabla. I to jest tak, jeżeli wejdą tutaj, zechcą wejść do środka, to już nie będą mogli ponownie wyjść. Dlatego lepiej niech to zrobią, nim nastąpi noc. Nim pójdą spać. O, wybudował. Jak dobrze, jak miło.
I teraz, czy ktoś mi powie, czemu tutaj nie ma prądu? O. Też nie, prąd tutaj być powinien. To jest podłączone, tu jest podłączone, tu nie jest, tu nie jest podłączone. Co to ma być? Ajajajaj. Tutaj ustawmy priorytet na spokojnie. I to ustawmy szybko na wyłączenie. Tak, żeby zbudowali to, co trzeba i żeby działało. Ajajaj, pochorują mi się. Zdecydowanie mi się pochorują wszyscy. To nie jest mi na rękę. Ruby tutaj sobie radzi. Ktoś schodzi właśnie na dół po połów, tak. Przyszli tu połów. Ba, ba, bardzo, bardzo sprytnie. Ale przyszli, więc może wybudują to, zanim skończy się im czas. Dobra, jeszcze to, jeszcze to i jeszcze ostatni. Dobra. Włączyć to na żółtym alarmie. Wszyscy powinni teraz wrócić do bazy, założyć stroje i być szczęśliwymi. Co ty robisz? Robię lime. Dobra, zatem powinno to teraz działać dalej. Chwilowo też się tlen nie produkował ani nic. Się schłodził system tutaj, patrzcie. Ochłodziło się, ochłodziło się. Hmm, dobra, sytuacja prądu jest, jest. Tutaj zdaje się powinno tu uciekać. Tak, ucieka raczej szybciej niż się pojawia. Żeby ta elektrownia w pełni działała, będziemy potrzebowali tak naprawdę porządniej, znacznie porządniejszych dostaw, znacznie porządniejszych dostaw wodoru, których aktualnie nie mamy akurat, więc tego nie zrobimy, choćbyśmy chcieli. Tak więc tlen się produkuje. Mamy miejsce na nowych duplikantów. Jedzenia także mamy dla nowych duplikantów wystarczająco. Powinienem także zrobić stable. O właśnie.
Zróbmy tak już do końca, żeby były. Będziemy mogli zagospodarować większą ilość duplikantów. Jak temperatura w bazie? Temperatura w bazie wygląda no już lepiej niż wyglądała. Chłodny tlen, który jest produkowany, zdecydowanie ochładza bazę. To jest bardzo dobre. Elektrownia działa. Ok, teraz możemy przejść tak naprawdę do następnego punktu, którym będzie zrobienie systemu chłodzenia bazy oraz innych rzeczy, tam co będzie mi potrzebne, coś co będę chłodzić blisko. Gdyby zrobić taki większy zbiornik z tlenem, tak żeby ten tlen nie był pompowany bezpośrednio do bazy, tylko był najpierw do takiego dużego zbiornika pompowany i tam był chłodzony i dopiero wtedy w razie potrzeby do bazy byłby pompowany. Hmm, to wygląda jak duży projekt, nie wiem czy jest słuszny, ale wtedy moglibyśmy zrobić sobie zapas czasowy tego tlenu. A co brzmi akurat raczej dobrze. Ale tak, na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. No i cóż, to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami. No i cześć.